Witajcie, kochani. A kilka refleksji takiej, takich z obserwacji tego, co dostrzegam u nas, u nas wszystkich. I to coś się przejawia bardziej lub mniej, a może już prawie wcale. W ogóle to polecam. Fajna sprawa, porównywalna do pływania, która aktywuje mnóstwo fajnych ruchów w ciele, w naturze, w lesie. Bardzo to jest takie wspierające. Ojej, ile można byłoby powiedzieć, ile aspektów naszego życia jest wspieranych poprzez to, kiedy my, można powiedzieć, poruszamy się naturalnie wręcz. Chodzi o naturalność. Bo widzicie, w tych wszystkich różnych gonitwach za sobą, za odkrywaniem siebie i tak dalej, wchodzimy w różnego rodzaju ruchy, aktywności, które są nienaturalne. E, o, mógłbym o tym dużo mówić. Tak samo w kontekście spożywania e, czegokolwiek, coś, co daje nam natura, daje nam, daje nam. Jest taki, e, można powiedzieć, nawigacyjnie, kompasowo najlepsze, ale danie to jest, wyciągam coś w kieszeni, przykładowo, ale nic nie mam w kieszeni. <laughs> Co ja mam? No, cokolwiek. Wyciągam z kieszeni i daję. I to się odrywa i jest dawane. Ja myślę, że to jest najlepszy, najwspanialszy kierunek, kiedy możemy sobie tak, jeżeli już bardzo potrzebujemy, mentalnie ułożyć w sobie, co jest dla mnie, a co nie. Bo generalnie to jest tak, że przyroda nam daje różne rzeczy, my sobie dajemy wzajemnie coś. I widzicie, to jest tak, że nie chodzi o to, żeby zabierać coś mi się należy z powodu mojego wyobrażenia siebie, bo ja taki i taki, ale rodzaj tak zwanej, bym powiedział, wow, to jest takie słowo religijne, ale takiej łaski życia, takiej błogosławieństwa życia, takiego, co po prostu jest w przepływie, jest naturalnie dawane z obfitości.
Nie daję po to, żeby mieć coś z powrotem, ale daję dla samego dawania. I to jest po prostu, można powiedzieć, błogosławieństwem życia. Czymś naturalnym. Bo jeżeli dajemy w imię zysku, no to ten biznes prędzej czy później się rozleci <laughs> zaciskiem. Bo widzicie, jest coś takiego, że my w swojej takiej tendencji wchodzimy w różnego rodzaju układy, różnego rodzaju biznesowe relacje z życiem, że coś chcę zdobyć, coś chcę osiągnąć, by mieć, a to rodzi mnóstwo napięć. Mnóstwo napięć, które potem powodują to, że my w tej gonitwie zaczynamy coraz bardziej się w sobie ściskać i potrzebujemy sobie radzić. I właśnie to jest, myślę, po, myślę, że to jest bardzo wielkie wyzwanie tu w życiu, że my wchodząc w ten rytm, w tą drogę takiego ogarniania rzeczywistości, radzenia sobie rzeczywistością, zdobywania tej rzeczywistości, zdobywania tego swojego jakiegoś poczucia bezpieczeństwa, radości, szczęścia, posiadając coś i tak dalej, i tak dalej, rozwija się w nas takie podejście do życia, które cały czas chce coś zdobyć, chce coś osiągnąć. I zapominamy, że prawdziwe osiąganie jest, można powiedzieć, tym, co posiadamy, tym, co do nas przychodzi, to są tylko i wyłącznie owoce, owoce, owoce tego naszego usłyszenia siebie, zadbania o siebie, poczucia swoich emocji, swoich odczuć, poczucia swojego ciała. To wszystko, jeżeli my, można powiedzieć, ogarniamy <laughs> w taki sposób, że przeżywamy codziennie harmonię, taką zgodność, taką zgodność myśli, emocji, odczuć głębokich, ruchu ciała, to wszystko, to wszystko tak naprawdę tworzy harmonię, kiedy żyjemy w zgodzie z sobą. Żyjemy w takim autentyzmie. Bo jak nie żyjemy w autentyzmie, nie żyjemy w jakiejś takiej zgodzie, ale w jakichś biznesowych relacjach z życiem, no to pro, kwest, pro, Kwestia jest taka, że wtedy zaczynamy zakładać pancerz. Obudowujemy się, by przeżyć ten opresyjny świat, który cały czas chce od nas czegoś i my tutaj chcemy być w harmonii, a tu z drugiej strony potrzebujemy stawać do różnych wyzwań. No, a że życie jest takie w tym, można powiedzieć, naszym pokoleniowym wyuczeniu, to stawanie do życia jest walczące. Ilu tych wojowników, ilu tych, można powiedzieć, e, jakiś tam e, jest, pojawia się, by walczyć z życiem. No i oczywiście wojownicy miłości, jak to pięknie brzmi. Można walczyć w taki sposób. Ale aczkolwiek sama walka to jest coś, co wiąże się z popychaniem rzeki, zwalnianiem tej rzeki, yy, modelowaniem tej rzeki, by ona płynęła tak, jak my chcemy, tak jak, jak yy, to w naszym wyobrażeniu powinno być. I słuchajcie, to jest niesamowite, że te wszystkie walki tak naprawdę, naprawdę, naprawdę rodzą napięcia w ciele. I potrzebujemy sobie radzić z tymi napięciami. Takim, można powiedzieć, starodawnym radzeniem sobie z napięciami było to, że przychodzi noc, gorączka sobotniej nocy i jest impreza na maksa. Mówiąc tak bardzo symbolicznie ogólnie. Trzeba ucztować, trzeba się rozluźnić. Przy czym, no właśnie, to już sobie możecie powiedzieć, jak, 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 e, jak różne formy rozluźnienia są obecnie w świecie. My naturalnie mamy wbudowane w sobie coś takiego jak tą tendencję do harmonizowania swojego ciała, do takiej homeostazy. To jest coś wbudowane i jest to naturalne w nas. Więc tak jak potrafimy, szukamy uspokojenia, szukamy rozluźnienia, odstresowania. Wiecie, no i tak jest słynny, legalny ten alkohol, jest słynna ta nielegalna marihuana. Które z tych e, robi więcej e, spustoszenia e, w życiu ludzi, to już sami sobie odpowiedzcie, dlaczego to i tamto jest takie, a to jest takie. A w ogóle po co to wszystko? By się rozluźnić. I widzicie, my na Ziemi często mamy taką tendencję, że szukamy jakiegoś czegoś, coś, co pozwoli nam rozluźnić się. Ja już nieraz mówiłem o tym, że jedną z największych umiejętności, jakie potrzebujemy nabyć w życiu, to jest umiejętność rozluźniania się bez zewnętrznych gadżetów, bez zewnętrznych substancji. Jak tego na, nie potrafimy, nie nauczymy się, to będziemy cały czas sięgać po jakieś substytuty, czegoś, co nam da chwilowe rozluźnienie, ale zawsze to będzie e, takie coś, że e, potrzebujemy do tego wracać, by się rozluźnić. I trochę tak z przerażeniem spojrzałem na takie kilka obrazków, które gdzieś tam e, dostrzegłem w swoim życiu. W, w życiu swoim, w sensie takim, że u kogoś zobaczyłem. Chociaż to też widzę, na czym to polega, bo czuję, że też miałem takie etapy doświadczania. Na przykład ktoś włącza telewizor, kiedy już po pracy, po ciężkim dniu wraca do domu i się relaksuje przy telewizorze. I idąc jeszcze dalej, nie może zasnąć e, samemu, tylko musi być ten telewizor włączony, aż go tam znudzi, znudzi i on zaśnie. Widzicie, umysł nasz, jak jest taki bardzo rozkręcony, przebodźcowany, no próbuje znaleźć różnego rodzaju formy unikania ciszy, bo on musi cały czas napierdzielać. Jak, jak nie <laughs> samemu, to po prostu bodźców więcej, żeby może mniej myśleć, czy jakoś tak, ale żeby były bodźce, cały czas bodźce. Żyjemy w świecie, gdzie jest mnóstwo bodźców. I tak umysł przyzwyczajony do tych bodźców e, prowadzi nas, że my nie możemy funkcjonować, nie czujemy siebie, kiedy nie ma tych bodźców. I to jest, powiem wam, wielkie wyzwanie, bo kiedy tak nauczyliśmy siebie, że by być, żeby żyć, żeby funkcjonować, żeby coś tam robić, to trzeba być w bodźcach, no to takie miejsce jak las, cisza, spokój są nieatrakcyjne. Dla kogo? Dla tego głodnego umysłu. Jak ważne jest to dostrzec i zacząć, no właśnie, rozwijać w sobie tą umiejętność relaksowania i tego, że okej, czy jestem w stanie zatrzymać się i właśnie. Częstokroć jest takie coś, że kiedy są różne istoty i no właśnie, <laughs> nie mogą usiedzieć spokojnie.
Yy, widzicie, jak czasami nieraz położy się rękę na kolanie, na kolanie, ktoś siedzi, to może nóżką ruszać, może drgać tą nóżką, może się bujać, a może już ręki spokojnie nie położy, bo musi paluszkiem pukać, coś tam robić, bo y, gdzieś tam w nim coś drga i potrzebuje się ruszać. Więc obserwując takie rzeczy, można fajnie też rozwijać. Ok, połóż rękę. Pozwól sobie na to, żeby usiąść i się nie ruszać. Już nie mówię nie myśleć, ale po prostu nie ruszać się, żeby ciało się uspokoiło. Pamiętam, jak dawno, dawno temu, to już było wiele lat temu, gdzieś tam w tym swojej przeszłości, tych swoich różnych sytuacjach, które mnie spotkały jako dziecko, jak ja sobie tak wziąłem rękę, to nie umiałem jej trzymać prosto. Drgała po prostu, trzęsła się. Tak układ nerwowy był rozedrgany. Dopiero czas, praca z sobą, praca z, z tym rozwijaniem umiejętności rozluźniania się przyczyniła się do tego, że mogę spokojnie postawić rękę, tak pokazać i ona jest still, stała. Owszem, każdy z nas ma różne temperamentności w sobie, ale to nie przeszkadza w tym, że jeżeli ktoś jest taki bardzo aktywny, bardzo energiczny, taki energetyczny, to nie przeszkadza w tym, żeby właśnie móc też rozwijać w sobie umiejętność takiego uspokojenia. Często przy tym wszystkim takim popularnym elementem jest to rozluźnienie, kiedy już się przychodzi po pracy, to można napić się jakieś piwko, można lampkę wina, <laughs> lampkę wina, jedno piwko. <laughs> Wiecie, jak to jest. Ci, co wiedzą. Także różnie to bywa w tym działaniu naszym. Mówię naszym, bo to my jesteśmy jak jedno połączenie ze sobą. I, i to jest takie działanie, że no szukamy tego rozluźnienia. Wiecie, bycie dla mnie w przyrodzie jest po prostu czymś, jak to w tej piosence, w tym tekście takim, który napisałem, do lasu muszę być w tej ciszy. A cisza to taka cisza jest, że wiecie, tu jest mnóstwo bodźców, ale jakość tych bodźców jest naturalna, nie jest wymuszana, nie jest w jakiś sposób generowana. Ona po prostu jest.
No widzicie, to jest tak jak z tą homeostazą, że kiedy pozwalamy ciału, żeby ono się równoważyło, kiedy pozwalamy, żeby się ono uzdrawiało, wyciszało, to jak to się dzieje? Kiedy już przestajemy szukać uzdrowienia, wyciszenia, tylko puszczamy. Odpuszczenie. A za tym idzie piękne doświadczenie tego, że i mamy tą autofagię, i mamy ten, tą homeostazę. Kiedy to wszystko pozwolimy, to się zaczyna równoważyć. Ale nie, świat mówi, masz tutaj dotrzeć do swojego rdzenia i w ogóle afirmować, robić to, tamto. Też są to jakieś elementy, etapy w tym naszym rozwijaniu się, odkrywaniu tego, że to źródło każdego z nas jest w ciszy i uspokojeniu, w zatrzymaniu. Coś tam może chodzi. <laughs> Jakiś niedźwiedź. <laughs> A, i powiem wam, że to jest takie niesamowite dla mnie, kiedy można na przykład sobie też takie coś rozwijać. Ja to uwielbiam. Jak sobie leżę, ale też w ogóle można to w ciągu dnia, to skupienie na tym, co każdy z nas ma, na oddechu. Prosta sprawa. Z każdym wydechem rozluźniać ciało. Ja mam tak, jak leżę e, e, i tak oddycham i z każdym wydechem rozluźniam ciało. Ono po prostu całościowo się rozluźnia, się rozpływa. To jest po prostu po iluś tam razach takiego powtarzania, a już też kiedyś o tym wspominałem wam. To jest tak, że nagle ciało jest takie rozluźnione, że ono zasypia. Ono wręcz staje się takie, można powiedzieć, takie sztywniejsze, takie, takie jakby w takiej bańce, takie zaczyna być e, takie, że przestajemy je czuć w jakimś sensie. I ono sobie zaczyna spać. A ja miałem, to są fantastyczne sprawy. Rozluźniasz się, rozluźniasz i nagle patrzysz, a to ciało po prostu pff, przybiera oddech e, śpiący, wszystko, ono śpi. A ty to widzisz. Powiem wam, że tak samo jest wobec różnych takich kręcących się w nas myśli.
Wystarczy je obserwować i oddychać. A z każdym wydechem rozluźniać, puszczać, odpuszczać. No ale to jest umiejętność, która, no właśnie, wymaga czasu, chociaż może to też nie do końca, bo to jest bardzo łatwo. Ciało nasze jest tak e, e, elastyczne, e, że ono szybko się nauczy. My możemy też umysł nasz nauczyć do tego, żeby właśnie w taki sposób sobie dawać relaks. Łatwiej jest sięgnąć po coś, coś tam poruszać się, tak, tak jestem, a taki pobudzony, ale to jest pobudzenie takie hormonalne i no właśnie. I co za chwilę musimy szukać znowu kolejnego pobudzenia. A wszystko, i to wiemy dobrze, każda odpowiedź, każde takie coś, co wiąże się z tym naszym jestestwem, tym, kim jesteśmy, zaczyna się od ciszy, od uspokojenia. To tak jak to mówią o na przykład o, o seksualności, ale to jest, tak jest, tak jest, bo pojawiają się hormony, jest to pożądanie, jest to pragnienie, wow, tak, chcemy się kochać i tam tantryzm, coś tam uprawiać i w ogóle różne rzeczy. Piękna sprawa. Ale inaczej mówiąc, prawdziwy seks zaczyna się, tak, tak mówiąc w ogóle, miłość zaczyna się, czy w ogóle jakkolwiek to tam nazwać, już nieważne. Zaczyna się, kiedy już ta cała, ta pobudzenie takie hormonalne opadnie, pojawi się cisza i z tej subtelności, z tej ciszy zaczyna się dotyk. Zaczyna się spotkanie. We wszystkim. Szukając każdej odpowiedzi. To to, co jest bardziej dostrzegalne, nasze realne, z naszego jestestwa, to jest zaczynające się z ciszy, spokoju. Ja już też to o tym mówiłem. Tyle rzeczy mówiłem, ja już nie wiem, czy jest sens tu mówić cokolwiek. To tylko takie przypomnienie, takie oczywistości, że tam, gdzie jest pobudzenie hormonalne, jakiekolwiek działania, które to tworzą, ma to swoje wspierające jakieś aspekty, ale tak naprawdę, na, naprawdę, naprawdę to, yy, to, co jest rdzenne w nas, dopiero jest dostrzegane w ciszy i spokoju. Dlatego ten pokój ciemności. Kiedy uspok- wyciszamy swoją gospodarkę, yy, można powiedzieć, yy, swoje trawienie, układ trawienny, yy, uspokajamy ciało, jesteśmy w takim uspokojeniu, Wtedy pojawia się to coś, za czym tak bardzo tęsknimy, o czym tak dużo mówimy i próbujemy to w jakiś sposób sobie poukładać, zdobyć, osiągnąć. A to właśnie się pojawia wtedy, kiedy już odpuszczamy sobie osiąganie, układanie, ale otwieramy się na obecność, czułą obecność w słuchaniu samych siebie. No dobrze. Czas poruszać trochę. <laughs> I to jest jeden z elementów, bo jest czas na wdech i wydech. A wszystko ma być w równowadze. Takie to proste. <laughs> Czy na pewno, czy naprawdę. Słuchajcie, najlepszego dla Was. Raz na jakiś czas sobie nagram coś, raz częściej, raz rzadziej. W najbliższym czasie spotkamy się na Festiwalu Wdzięczności. To już za trzy tygodnie, chyba tak, jakoś, może dwa i pół. Więc do miłego, najlepszego. Hej.